Dzień dobry. Mam nadzieję, że według poprzedniej instrukcji macie zainstalowanego już LibreOffice'a. Teraz sobie napiszemy list, tak jak właśnie w LibreOffice się pisze, w LibreOffice Writerze. Żeby uruchomić sobie LibreOffice Writer, trzeba wpisać sobie Writer. Writer to po angielsku jest pisarz. LibreOffice Writer. To jest właśnie nasz edytor tekstu, nad którym będziemy teraz pracować. E, trzymając Ctrl i rolką myszki lub tutaj ustawiając wielkość, możemy zwiększać sobie kartkę. Ja ustawię sobie troszeczkę większą, żebyście lepiej widzieli. Będziemy tutaj sobie pisać list. Dla części z Was to jest, są pierwsze zajęcia z pisania w tym programie. Z jedną grupą to już mm, częściowo zacząłem, z Wami nie. Tutaj jest bardzo dużo narzędzi. One wszystkie służą do formatowania tekstu, ale również do umieszczania takich rzeczy jak tabelki, obrazki i inne rzeczy. Ale dzisiaj po prostu napiszemy list, korzystając z podstawowych narzędzi, zapiszemy go i potem jako plik będzie gotowy do wysłania poprzez moduł zadania domowe. E, wtedy dostaniecie ocenę z informatyki i z języka polskiego. Termin to cały tydzień, także spokojnie zdążycie. Jeśli to jest list, to powinniśmy zacząć sobie od miejsca i daty. Jak widzicie, żeby przejść do kolejnej linii, musimy kliknąć Enterem. Wtedy mamy w kolejnej linii oczywiście. Jak widzicie, to mamy po lewej stronie, a datę i miejsce zawsze piszemy po prawej. Do tego służy narzędzie tutaj wyrównywania. Możemy wyrównać do, le- do lewej, tak jak teraz, możemy do prawej, do środka lub po obu stronach, żeby było równo. To się nazywa również justowanie tekstu. Damy do prawej, tak jak chcemy mieć to w liście. Tutaj dla odmiany zaczniemy zwrot do adresata. Tutaj wpiszcie e, nazwisko pani od polskiego. Ja jej nie podam, bo to jest publiczny film, więc może nie chcę, żeby, żeby wszyscy o niej wiedzieli. E, teraz przejdziemy do kolejnej linii. Teraz będziemy pisać normalnie. Najczęściej używa się tutaj wyrównania obustronnego, dlatego że ono jest najbardziej eleganckie. Możemy zacząć z akapitem i tutaj macie opisać to, jak sobie organizujecie pracę zdalną, jak się czujecie w czasie kwarantanny. E, widzicie, w ten sposób piszemy. Ja tutaj napiszę, że Zauważcie, że tutaj bez problemu możemy sobie poprawić to, co napiszemy źle. Również nam wychwytuje pewne błędy. To akurat wprawdzie nie jest błąd, ale e, jeśli zobaczycie, że jest jakiś błąd, to nam na pewno podkreśli. E, taki list, oczywiście chcemy, żeby ten list był trochę dłuższy, więc sobie tam napiszecie go może trochę dłuższego, ale nie jakoś bardzo, bez przesady. Jak widzicie, tutaj nam justuje, żeby był równo z jednej i z drugiej strony. Może to nie jest aż tak bardzo eleganckie. Zobaczymy, czy rozdzieli. Nie za bardzo chcę rozdzielać. To spróbujmy literkę dołożyć. O. Eee, teraz tak. Damy sobie tutaj jakiś tekst i tutaj damy. Tutaj chcemy, żeby z poważaniem również było na środku, a nasz podpis, który jest X Y Z, żeby był na prawo. Także w ten sposób łatwo możemy sobie napisać prosty list w edytorze tekstu, sformatować, także wygląda jak list taki napisany ręcznie. Teraz zapiszemy plik. Zapisywanie pliku to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ kiedy pracujemy, no nie chcemy tej pracy po kilku godzinach, czy no zależy ile nam zajmie to wymyślanie tego listu, stracić, więc ważne, żeby zapisywać plik, no wiadomo, że na końcu, przed zamknięciem aplikacji, ale również w trakcie warto. Warto popatrzeć, że tutaj jest taka czerwona kropka na tej dyskietce, to jest przycisk zapisywania. Jeśli jest ta czerwona kropka, znaczy, że są zmiany, które czekają, aż je zapiszę. Jeśli mamy otwarty edytor tekstu z aplikacji, to ten tekst w ogóle nigdy nie był jeszcze zapisywany. W związku z tym niezależnie czy użyjemy przycisku zapisz, czy zapisz jako, otworzy nam się plik zapisywania, tworzenia nowego dokumentu. Także niezależnie czy klikniemy to, mamy tutaj możliwość tworzenia nowego dokumentu, czy klikniemy zapisz, otworzy się nam to samo. Później, kiedy już plik będzie gotowy, zapisz nam jakby nadpisuje nasz dokument już istniejący, a zapisz jako pozwoli nam na wybranie nowego docelowego pliku. Więc zapiszmy to teraz. Poza tym jeszcze oprócz tego przycisku możemy użyć kontrol S, to nam też zapisuje. O, użyję tego przycisku może. Wybiorę na pulpicie i damy list o Pra nauce zdalnej, tak? Taką tam nazwę, zapisuję to na pulpicie. Popatrzcie, teraz znikła mi ta czerwona kropka, bo plik jest zapisany. Jeśli wprowadzę nowe zmiany, na przykład tutaj skasuję te wszystkie kropki, to popatrzcie, pojawia się czerwona kropka. Jeśli, teraz jeśli zapiszę, to już mnie nie spyta. Nadpisał poprzedni plik. Zamknijmy i zobaczmy, jak wygląda nasz plik utworzony na pulpicie. Tutaj jest ten nasz. Popatrzcie. Ten plik możemy sobie otworzyć z powrotem, dwa razy klikając na pulpicie. I ten plik właśnie z pulpitu wysyłamy w module zadania domowe, tak jak pokazywałem na poprzedniej lekcji na filmiku. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to możecie spytać mnie albo waszej wychowawczyni. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Do widzenia za tydzień.